Dzień dobry Państwu, kłania się Tomasz Jankowski. Wbrew cenzurze dziś wtorek, a więc zrozumieć, by przeżyć, nasza playlista. Jak już pewnie Państwo odnotowaliście, zaczęliśmy właśnie drugi rok w historii Wbrew Cenzurze, więc nie mogło być inaczej, niż byśmy zaprosili nowego gościa na nasz kanał. Dziś, co prawda, 8 sierpnia, 5 sierpnia mieliśmy sobotę Raport z Frontów Ekstra, dlatego ten program rocznicowy o Andrzeju Lepperze, no rocznicowy w związku z jego niewyjaśnioną do dzisiaj śmiercią, publikujemy dzisiaj, ale naszym gościem jest ktoś, kto nawet w czasach, gdy nie można było tak naprawdę dobrze o Andrzeju Lepperze pisać, mimo wszystko to robił. Moim i Państwa gościem jest Agnieszka Wołk-Łaniewska, publicystka, obecnie Tygodnika NIE. Witam serdecznie.
Witam Cię serdecznie i Państwa również.
No właśnie, Agnieszka, jak już powiedziałem, zaprosiłem Cię do programu, ponieważ byłaś jedną z tych publicystek, które, że tak powiem, dawały radę, zdawały egzamin z tego, co nazywamy rzetelnością dziennikarską i po prostu chyba ludzką uczciwością. Ale chciałbym z Tobą porozmawiać o fenomenie Andrzeja Leppera, zarówno w publicystyce, jak i w ogóle w polityce, bo Ty też to dostrzegałaś. I może właśnie w pierwszej części zaczniemy od tego, dlaczego Andrzej Lepper tak, a nie inaczej, czyli no po prostu negatywnie, jeżeli są nasi jacyś młodsi widzowie, mogą tego po prostu nie pamiętać, bardzo negatywnie funkcjonował od samego początku. I czy czasem taką pierwszą przyczyną, która już skreślała Andrzeja Leppera w tej publicystyce, nie było to, że jako jeden z nielicznych, a w każdym razie nielicznych na takim poziomie liderów politycznych, no był on jednak zdecydowanie negatywnie nastawiany do przemian roku 89, czy mówiąc nawet wprost, kontrrewolucji 89 roku. Czy to nie było coś, co już jakby z automatu tej tak zwanej demokracji, przy tych nowej wolności słowa, swobodach obywatelskich nie wykluczało czasem z debaty?
Myślę, że to nie było wszystko, ani to nie było najważniejsze. To znaczy, powiedzmy sobie szczerze, przecież była taka grupa Solidarność Pracy. Ja byłam członkiem, założycielem tej struktury, którą był Karol Modzelewski, Aleksander Małachowski, Ryszard Bugaj, Andrzej Miłkowski, zapomniany, ale znakomity działacz robotniczy z Huty, działacz Solidarności z Huty Warszawa. I oni też kwestionowali, krótko mówiąc, Balcerowicza, tak? I nie byli wykluczeni, byli lekko marginalizowani, traktowano nas jak jakichś takich romantyków socjalistycznych, ale to nie było tak, że nikt nie podawał ręki Karolowi Modzelewskiemu, kiedy on głosował przeciwko planowi Balcerowicza. Więc ja myślę, że jeżeli chodzi o Leppera, to jednak przyczyną, dla której wydarzyło, znaczy był tak traktowany, jak był, był klasizm i snobizm polskiej klasy politycznej i pierwszych właściwie pierwszych lat, pierwszych 25 lat, bo dopiero PiS na bazie tego klasizmu, snobizmu i poczucia wykluczenia przez bardzo dużą część społeczeństwa doszedł do władzy i jakoś to odwrócił. Więc myślę, że nawet nie tyle merytoryczny komunikat Leppera, co jego
Pochodzenie klasowe.
ludowe korzenie, tak, jego ludowe korzenie i to, że nie próbował się wpisać w ten kod kulturowy, który był wszechobowiązujący. Było to rzeczą, która szczególnie ludzi denerwowała, znaczy ludzi, przepraszam, no, elity.
No to też ludzie jednak. <laughs> Jakkolwiek może
Ale trochę gorszego gatunku, <laughs> gorszego sortu.
wyzuci z humanizmu, no ale jednak ludzie, prawda? Ten klasizm, to traktowanie Andrzeja Leppera w ten sposób jednak jego nie zniechęcało, no bo zwracam uwagę na jego karierę, która no jednak przez te pierwsze 10 lat to były wzloty i upadki, prawda? No, Samoobrona potrafiła w 97 roku zrobić jakiś bardzo w ogóle niski wynik wyborczy, a mimo wszystko w okresie 99-2000 on znowu wraca z tymi blokadami, czyli był bardzo wytrwały. Nie zniechęciła go ta dyskryminacja w polskim przekazie publicznym, mimo wszystko jednak walczył, no ale no właśnie, wówczas, gdy już zyskał tą siłę polityczną, nadal publicystyka w Polsce nie odnosiła się do niego w sposób merytoryczny, tylko próbowała go wrzucić w jakieś szufladki. To znaczy centroprawicowe gazety mówiły o tym, puszczały oko, że taki bolszewik, prawda, radykał, komunista i tak dalej. Z drugiej strony te mainstreamowe, centrolewicowe gazety lubiły o nim mówić perfaszysta, ale czy tak naprawdę nie chodziło o to, by dzięki takiej technice po prostu nie mówić o tym, co Samoobrona ma Polsce do zaproponowania?
Ja myślę, że nikt się nad tym akurat nie zastanawiał, co ma zaproponowania w sensie pozytywnego programu, bo to w ogóle nie było omawiane. Ja myślę, że to była forma wyciszenia głosu ludu, no, krótko mówiąc, tak? Ja pamiętam taki koniec lat 90., to przed wyborami prezydenckimi w 2000 roku albo zaraz po. Taki tekst w Gazecie Wyborczej na pierwszej stronie, taki wielki tekst monumentalny pod tytułem, że my tego nie wiemy, a Lepper jeździ po remizach i zbiera tysiące ludzi. Pamiętam to przerażenie śmiertelne tych czerskich elit, że my tutaj sobie w Warszawie jesteśmy zadowoleni, a tam Lepper, a tam ludzie przychodzą słuchać Leppera. To był taki, to był taki kazus tego, że jest ten rzeczywiście niezależny i odrzucający standardy, które zostały wyrobione w latach 90. głos, który no ich przerażał. Tak? I oczywiście jak to, ja się nieszczególnie przejmowałam oczywiście prawicową, taką stricte prawicową narracją w sensie wtedy jeszcze AWS-u, tak, czy. Natomiast rzeczywiście dla mnie to, że ten taki niby postępowy głos, którego przedstawicielem miał być Adam Michnik na przykład i Gazeta Wyborcza, tak szalenie pogardzał Lepperem i tak pienił się <laughs> tą pogardliwą nienawiścią. A w końcu mówimy o człowieku i o ludziach, którzy wyrośli z ruchu, który miał właśnie, którego marzeniem było połączenie inteligencji z chłopem i robotnikiem pracującym. To było dla mnie takie szalenie nieprzyjemne i to była jedna z tych pierwszych rzeczy, która, no nie pierwszej, bo to jakby zbrzydziła mnie ta cała grupa dużo wcześniej, natomiast to było takie ostateczny dowód na to, że to, co się w Polsce nazywało wtedy postępową lewicową inteligencją, nie ma nic wspólnego ani z postępem, ani z lewicą. No.
No to nawet dzisiaj, wiesz, widzimy, jak często powstają publikacje o ludowej historii Polski, tylko jakoś jak przychodzi to odnieść do rzeczywistości współczesnej, to i tak ci ludzie, nawet którzy piszą o tej ludowej historii, to nadal pozostają jednak w kręgu tych elit, beneficjentów przemian po roku 89.
A dzisiaj to szczególnie widzimy.
Rzeczywiście ja też bym upatrywał tych klasowych przyczyn, trochę cię tutaj prowokuję z tymi tematami ideologicznymi, ale rzeczywiście tak chyba było, że Andrzej Lepper był takim wyrzutem sumienia trochę dla tych elit, to znaczy one chciały, ja nie chciałbym sprowadzać tego wyłącznie do Adama Michnika i redakcji Gazety Wyborczej, bo tych redakcji pewnie można było dużo więcej wymienić, natomiast one chciały właśnie mieć obraz tej właśnie wspaniałej, nowoczesnej, postępowej, proeuropejskiej Polski, a tu przychodził jakiś taki wieśniak w gumofilcach i im to niszczył, prawda? Znaczy to był takie...
I deptał tymi gumiakami i te nasze elitarne dywany, tak, to prawda. To znaczy, to ja myślę, że to głównie o to chodziło. To znaczy, że bo jak to przychodził i mówił Karol Modzelewski, albo hrabia Małachowski, no albo profesorowie, którzy, profesor Sadowski, no to było kilka, profesor Kowalik, było kilka głosów takich z wnętrza takiej postępowej inteligencji, w pewnym momencie nawet mówił Jacek Kuroń, tak? Znaczy moim zdaniem znacznie za późno i znacznie za słabo, ale trzeba docenić to, że potrafił powiedzieć, że przeprasza za to, co robił w rządach Balcerowicza. Znaczy były takie głosy kwestionujące kierunek przemian i koszty przemian i w ogóle to, żeśmy wybrali taką drogę i że to było niesłuszne, którym dało się to wybaczyć. Tak, dało się to wybaczyć, bo to byli towarzysze wspólnej doli i przy jednym stole nożem i widelcem żeśmy spożywali różne posiłki, a tymczasem przyszedł taki właśnie w gumiakach i pewnie całe życie łyżką jadł i był szefem PGR-u i kwestionuje nasz dorobek. No ja myślę, że to ja jestem absolutnie pewna, że głównym problemem była ta jaśnie pańska niechęć do tego, żeby nam jakiś taki wsioch mówił, co mamy robić w naszym kraju. No. Bo to jest to pojęcie, o którym zresztą właśnie i w Ludowej Historii Polski, i w Prześnionej Rewolucji no bardzo dużo słyszymy, także że pytanie jest takie, kto w istocie rzeczy był tym narodem polskim, tak?
Tylko
No kto był narodem polskim? Państwo było narodem polskim, tak? Szlachta, oficerowie, urzędnicy pochodzący ze szlachta, to nagle i to w jakiś sposób w tych elitach przetrwało to poczucie, że jednak trzeba być dobrze urodzonym, żeby mieć prawo decydować o losie Polaków. No.
No tak, chociaż tutaj,
Ktoś tam był dopuszczony, Wałęsa na przykład, no powiedzmy, było kilka jakichś takich
no może dlatego, że stanął jednak w obronie interesów tej nowej klasy rządzącej po 1989 roku, dlatego go stolerowano. No ale zwróć uwagę, że Andrzej Lepper próbował jednak ten wizerunek zmienić, ubierał się w garnitur, zaczął się czesać, prawda, tak jak oni.
i opalać.
Ale dalej było źle, wiesz, dalej to nie pasowało. Znaczy, chyba właśnie chodziło o to, że tak, właśnie ty się chamie źle urodziłeś, tobie nie wolno, nieważne, nie ubieraj się tak jak my, bo i tak cię nie uznamy za swojego. To rzeczywiście chyba jakiś jest w tym głębsze, albo nawet właściwie leżące jakieś takie podglebie w tej myśli tej inteligencji polskiej. Notabene tą inteligencję polską bardzo często to gubiło w historii, no ale to już nie temat na dzisiaj.
Ale trzeba też sobie powiedzieć jasno, że gdyby historia w 2005 roku się tak ułożyła, że Andrzej Lepper byłby niezbędny do koalicji Platformy Obywatelskiej, tak? Znaczy ja sobie tego specjalnie nie wyobrażam, ale powiedzmy teoretycznie, tak, że gdyby Andrzej Lepper, gdyby Samoobrona dołączyła do jakiejś antypisowskiej koalicji wtedy, to bardzo szybko by się okazało, moim zdaniem, że no właściwie ta jego ludowość to jest jakiś walor, z którym trzeba się liczyć. To znaczy pewnie tak czy inaczej by mu podawali dwa palce, ale nie byłoby tej takiej potwornej, obelżywej nagonki. To znaczy on podjął decyzję o wejściu w koalicję z PiS-em. No, moim zdaniem była błędna politycznie decyzja, ale jakoś tam ją rozumiem. No i to na tą hańbę bycia chamem jeszcze nałożył hańbę bycia pisowską przystawką. No i wtedy to już wiadomo było, że mu nie darują. No.
No właśnie, to będzie ostatnie pytanie w tej części, bo dochodzimy sobie do tego, jak skończyła się polityczna kariera Andrzeja Leppera, to znaczy w momencie, kiedy on zdecydował się wejść do tego rządu, co ja też uważam za błąd i nigdy tego nie ukrywałem i osobiście mu to też mówiłem, chociaż już później, bo no jednak z racji wieku nie miałem okazji wtedy jeszcze być aktywnym politycznie. Natomiast ta kariera skończyła się w momencie, gdy nastąpił taki wściekły atak właściwie z obu stron elit polskich, bo z jednej strony to była seksafera, którą gdzieś tam podnosiła Gazeta Wyborcza, kompletnie niezwiązana z Andrzejem Lepperem, bo ona się przecież skończyła tak, że sąd apelacyjny anulował ten wyrok sądu okręgowego, tak, i ona miała być rozpatrzona i bardzo prawdopodobne, że Andrzej Lepper byłby uniewinniony, bo tam w ogóle on nie miał nawet za bardzo kontaktu z panią, która była jakby głównym świadkiem i pokrzywdzonym rzekomym tej afery, ale z drugiej strony też była afera już uszyta przez tą ekipę Kaczyńskiego, na własnego zresztą wicepremiera i ministra wówczas, czyli afera gruntowa, gdzie sfałszowano dokumenty, gdzie próbowano Andrzeja Leppera namówić na jakieś tam odrolnienie oczywiście za łapówkę.
W całości, tak. On tego nie dożył niestety.
On na to nie poszedł, po czym argumentacja była taka, że nie poszedł dlatego, że został ostrzeżony, prawda? To też było w ogóle piękne, prawda? Że Lepper nie mógł odmówić po prostu dlatego, że nie był łapówkarzem, tylko dlatego, że na pewno ktoś go ostrzegł. To też takie klasowe.
Kiedyś powiedział prezes, jak nie ma teczki w IPN-ie, to znaczy, że została zniszczona. No więc to po prostu...
Dokładnie. Chyba że to była teczka prezesa, to oczywiście wtedy jest sfałszowana. No ale to jakby wiadomo, jak wygląda to wybiórcze podejście do dokumentacji czasów PRL-u. Natomiast właśnie, bo cały czas jakby obracam się wokół jednego zagadnienia. Zwróćcie uwagę, Agnieszka, że rozmawiamy o Andrzeju Lepperze już pewnie kilkanaście minut, a do tej pory, odnosząc się do tego, jak on funkcjonował w publicystyce, w tym przekazie, który lansowano w mediach, ani słowem nie wspomnieliśmy o programie tej partii. Znaczy w ogóle jakby kwestie merytoryczne, to co Samoobrona chciała faktycznie w Polsce zmienić, nigdy nie weszły do takiego obiegu, żeby ktoś faktycznie usiadł z Andrzejem Lepperem, jakiś ten dziennikarz i zapytał, co chcecie zmienić, dlaczego. Nie, zawsze było właśnie to, że tam jakiś warchoł, prawda?
Rację. Masz rację, tak. I teraz się speszyłam, bo rzeczywiście tak jest, że jego wizerunek był tak potężny. Pewnie trochę również była to jego nie wiem, czy wina, czy jego sprawstwo w takim sensie, że rzeczywiście wizerunek miał niezwykle charakterystyczny i charyzmatyczny, że rzeczywiście ten program Samoobrony taki był przemilczany. Co teraz już dzisiaj nikogo nie dziwi, bo dzisiaj już nikt nie ma programu, ale rzeczywiście wtedy, kiedy mówimy o końcu lat 90., początku nowego milenium, to jeszcze programy się jakoś tam liczyły. No.
No tak, i to jeszcze było, wiesz, bardzo tak szczegółowo opracowane. Ja czytałem ten program wielokrotnie, on był naprawdę znakomicie zrobiony, oparty o oczywiście te idące pod prąd neoliberalizmowi idee ekonomiczne. Gdzieś to wszystko można było naprawdę rozstrzygać, a właśnie nikt tego nie zrobił tylko dlatego, że liderem, który ten program proponował, był człowiek wywodzący się z klas ludowych. W drugiej części porozmawiamy o tym, kim dla Agnieszki Wołk-Łaniewskiej był Andrzej Lepper, bo to też bardzo ciekawe. Agnieszko, ja zacząłem zapowiedź dzisiejszej obecności Twojej wbrew cenzurze, no z taką powiedzmy laurką, aczkolwiek to naprawdę dla mnie też ma znaczenie, bo ja tą Twoją publicystykę na temat Andrzeja Leppera czytałem jeszcze jako młody człowiek i to też jest zaszczyt dla mnie, że mogę z Tobą, <laughs> że mogę z Tobą też o tym rozmawiać.
Nie wypominaj mi tego.
Natomiast, no właśnie, jak znosiły redakcje, w których pracowałaś to, że no jest jakby taka cała, no wiadomo jak to w redakcjach funkcjonuje, no nikt nie przychodzi i nie każe pisać czegoś konkretnego, no ale trzeba wyczuwać nastroje, żeby się utrzymać w tym centrum. A tu przychodzi taka Wołk-Łaniewska i pisze bezczelnie peany na cześć Leppera. Czy nie miałaś z tego tytułu żadnych problemów w redakcjach, w których pracowałaś?
To się szczęśliwie złożyło tak, że wtedy, kiedy Lepper już tak wypłynął bardzo wyraźnie, kiedy ja się z nim zetknęłam pierwszy raz, to było w kampanii wyborczej w 2000 roku, kiedy byłam rzecznikiem Piotrka Ikonowicza, to ja właśnie przeszłam do niej. I czego by nie mówić o Jerzym Urbanie, to on szalenie lubił prowokacje. W związku z czym to, że pisałam peany na cześć Leppera, to go nawet lekko bawiło. On oczywiście nie podzielał tej mojej fascynacji, chociaż też nie podzielał tego powszechnego oburzenia elitarnego. Natomiast uważał, że to jest tak zabawne, że u niego w gazecie chodzą takie teksty o tym, jakim Lepper jest wybitnym politykiem charyzmatycznym i jak należy go słuchać, że ja akurat tam rzeczywiście nie miałam problemów. Natomiast no niewątpliwie było tak, że w momencie, w którym zaistniała ta cała seksafera i to wszystko zaczęło się robić takie obrzydliwe, no to rzeczywiście różne osoby z kręgów feministycznych, których nie należę, z którymi jakieś mam kontakty, były dość mocno oburzone moim na przykład niewierzeniem Anecie Krawczyk, tak? To znaczy napisałam taki tekst o tym, nie wierzcie Anecie Krawczyk, bo nie wiem, czy pamiętasz, była ta akcja taka, te różne feministki, nawet na co dzień rozsądne osoby, zrobiły sobie znaczki napisem wierz Anecie Krawczyk. <laughs> Napisałam tekst, nie wierzcie Anecie Krawczyk naprawdę, bo przecież ta kobieta słowa prawdy nie powiedziała w tym samym swoim tym, więc no, ale rzeczywiście prawda jest taka, że pewnie gdybym pracowała w jakiejkolwiek mainstreamowej gazecie typu, już nie mówię Gazeta Wyborcza, no ale nawet, nie wiem, może w Przeglądzie, tak? To czy w jakiejś takiej innej gazecie, która bardziej szanuje dobre wychowanie, to może było mi trudniej. No ale tygodnik nie był akurat od tych miazmatów wolny, więc.
Czyli się można powiedzieć poszczęściło. I dobrze też, że zahaczyłaś właśnie o to środowisko feministyczne. Ja też doskonale pamiętam, jak ono podchodziło do tej sprawy, do tej afery, seksafery, jak to tam się nie nazywało, i właśnie do tej wiary w to, co mówi Aneta Krawczyk. Nie będziemy wchodzić w tą merytorykę chyba do końca, bo jakby to też wymagałoby jakiegoś odrębnego, pewnie dłuższego omówienia. Choć być może jak widzowie Wbrew Cenzurze będą w komentarzach chcieli, to może to też kiedyś dla Państwa omówię. Natomiast właśnie to też rodzi pewne pytanie. Agnieszko, nie jest tajemnicą, że uważasz się za człowieka lewicy. Co więcej, jesteś przedstawicielem takiej konsekwentnej lewicy, chyba nawet już teraz byś się na tej lewicy, a już na pewno na parlamentarnej ze swoimi przekonaniami raczej nie odnalazła. No ale właśnie, kim dla Ciebie, jako dla człowieka lewicy Andrzej Lepper był? Bo w marksizmie istnieje takie pojęcie jak epizodyczny bohater ludu, czyli ktoś, kto nie jest żadnym tam świadomym socjalistą, ktoś, kto nie jest kimś, kto by wspierał tę ideę na takim poziomie, że rzeczywiście chce, nie wiem, wprowadzenia tego ustroju, o którym my wszyscy marzymy, ale ktoś, kto po prostu znajduje się w odpowiednim miejscu historii i zajmuje tą pozycję, którą no, każdy z nas na jego miejscu by zajął, tak pozwolę się zapisać do tej twojej, w cudzysłowie, partii. Czy tak właśnie postrzegałaś Andrzeja Leppera jako kogoś, kto mimo woli wykuwa jednak to, co jest potrzebne?
Przyznam się do ignorancji, znaczy nie znałam tego terminu, musiałam się nad tym głęboko zastanowić. Natomiast,
A, bo ty jesteś marksistka idealistka bardziej. <laughs>
to znaczy tak, jestem niedouczona, powiedzmy sobie szczerze. No. <laughs> Natomiast ja mam takie poczucie, że, znaczy, czy ten termin, powiedz mi, bo to mi ułatwi, pasuje do Wałęsy na przykład?
No, ale to raczej antybohater, no bo Wałęsa jednak stanął na czele tej kontrrewolucji, prawda?
No, ale w 80 roku powiedzmy, tak? Znaczy,
A to zależy, czy byśmy byli w ZOMO, czy byśmy byli po drugiej stronie. To już też dyskusja na inny temat.
natomiast znaczy, nie, zaraz zgłupiałam lekko, nie jestem w stanie tego zanalizować z marksistowskiego punktu widzenia w związku z moim niedouczeniem.
Nie, nie, mi chodzi o twój.
Natomiast myślę, że to znaczy ja uważałam, nadal tak uważam, że Andrzej Lepper był jedynym w trzeciej RP autentycznym przywódcą gniewu ludu, tak? Znaczy jedynym prawdziwym rewolucjonistą w takim sensie, że stanął na czele, ale również zorganizował pewien rodzaj protestu, którego nikt inny nie robił, dlatego że nastąpiła fragmentaryzacja klasy robotniczej, że przestała istnieć klasa robotnicza po 89 roku w wyniku wiadomej kontrrewolucji rozmawialiśmy, w związku z czym nie było podmiotu tej rewolucji. Natomiast okazało się, że chłop inteligent pracujący, jakby inteligent pracujący kompletnie się poddał, natomiast chłop został na tym stanowisku i Andrzej Lepper był tą osobą, która potrafiła tą emocję wyrazić, tą ideę ponieść. Znaczy, no pewnie, ja nie wiem, czy oczywiście można dyskutować, czy był klasą w sobie, czy klasą dla siebie, ale ja nie mam poczucia, żeby to było niechcący. Tak? Znaczy tak jak z Wałęsą było, tak? Że Wałęsa, dlatego zapytałam Wałęsę, tak? Że Wałęsa został przecież wynaleziony przez ludzi z KOR-a, dokładnie przez Lecha Bądkowskiego na procesach robotniczych, którzy chodzili po procesach robotniczych, po strajkach 70 roku i wypatrywali, kto by się nadał na lidera. Nikt nie wynalazł Leppera. Wbrew tych opowieściom, że brał pieniądze z Rosji albo z Białorusi, albo nie pamiętam, jakieś takie były, czy służb specjalnych.
Nie no, było tam, że Rosja, Niemcy, wszyscy go tam mieli szkolić.
WSI, tak, jeszcze WSI tam było grane.
Tak.
Uważam, że nikt nie wynalazł Leppera. Lepper się absolutnie sam wynalazł i nie był w żaden sposób niczyją kreacją. Mówiliśmy chwilę temu o tym, że zaczął się czesać i nosić garnitury i wtedy przez chwilę próbował być czyjąś kreacją.
Mnie to nie przeszkadzało akurat. Mi się to wydawało, bo ja uważam, że praca nad sobą w każdej sytuacji jest pozytywna i byśmy nie chcieli, żeby przychodził w gumiakach do ministerstwa, prawda? Ale naprawdę jestem przekonana, że był kompletnie samosterowalny.
Mhm. No i właśnie, ostatnie pytanie, na które musimy sobie tutaj odpowiedzieć, chociaż ja odpowiadam na nie oczywiście negatywnie. Czy ten fenomen w ogóle da się powtórzyć? Nie tylko z powodów klasowych, to znaczy dzisiaj w rolnictwie nie pracuje 20%, tylko 2% społeczeństwa, ale także z tych powodów, że Andrzej Lepper, tak jak wspomniałaś, on był właśnie samosterowalny, ale on był też wyjątkowy. No, nie da się właściwie jego charakteru skopiować, a wszelkie próby, jak tam co parę lat się ogłasza tego Leppera 2.0, kończą się fiaskiem. Ja zwracam uwagę, teraz jest taki właśnie gwiazda też Michał Kołodziejczak, który w tej swojej karierze już tak dwa razy zdążył zadeklarować, że robi partię, kilka razy już zmieniał sojuszników, w końcu nie wiadomo, kogo popiera, z kim pójdzie do wyborów. Jest tak skrajnie niekonsekwentny i tak niewiarygodny w tym wszystkim i jeszcze też, przepraszam, że tego użyję, ale on jest strasznie łatwo też przekupny, bo ja widziałem tą jego radość w oczach, jak go tylko tam gdzieś ktoś zaprosił do tego TVN-u, żeby się pokazać, jaki to on jest dowcipny wielce. I on to wszystko wziął, jakby przyjmował to. Jeszcze Lepper, zanim zbudował tą swoją pozycję właśnie tego lidera, rewolucjonisty, on jednak wielokrotnie odmawiał wszelkim pokusom oferowanym przez elity polityczne, a elity polityczne mają, proszę Państwa, co ludziom zaoferować. Andrzej Lepper na to nigdy nie poszedł i chyba zgodzisz się, że ten fenomen już się raczej nie powtórzy, prawda?
Ja zachowuję sobie prawo do, jeżeli chodzi o Kołodziejczaka, do tego, żeby nie mieć zdania tak do końca. Ja za mało o nim wiem. Oczywiście, że podoba mi się ton, którym on się wypowiada o systemie, w którym żyjemy, bo trudno, żeby się nie podobał i ja nawet nie lubię, jak ludzie krzyczą, ale jego konfrontacja z ministrem <laughs> Kowalskim była dość zabawna. Natomiast wiesz co, znaczy pytanie jest takie, czy jest jakaś grupa, bo nie powiem klasa, bo to byłoby za dużo, która może ze swojego łona wygenerować taką postać jak Andrzej Lepper w tej chwili. To nie jest to jest pytanie, na które trudno odpowiedzieć. Ja ciągle mam nadzieję na to, że na jakiś rodzaj, może dlatego, że jestem starym romantycznym socjalistą, na jakiś rodzaj buntu prekariatu, tak? To znaczy na to, że to nie będzie wielkoprzemysłowa klasa robotnicza Rewolucja łódzka i tak dalej. Natomiast rzeczywiście no, ludzie się może połapią, że są strasznie dymani przez ten kapitalizm i że mamy w Polsce no, takie osoby, które można pokazać palcem, tak? Mój faworyt Rafał Brzoska, największa firma kurierska, która chyba nie zatrudnia ani jednego kuriera, tak? Bo wszyscy są na B2B i wypruwają sobie flaki, żeby... No, jest iluś wrogów, bo bez wroga się nie da. No powiedzmy, przepraszam, że ja wiem, że to jest populizm, bez wroga się nie da. Jest iluś wrogów ludzi pracy. Nie mówmy pracy, ludzi pracy, ludzi żyjących ze sprzedawania swojej pracy. I być może kiedyś, nie wiem, czy ja tego dożyję, ale ty na pewno, powstanie jakiś taki świadomy ruch antykapitalistyczny i sądzę, że wtedy taki lider może się wyłonić. Natomiast ja chciałam jeszcze powiedzieć jedną rzecz, przepraszam, bo obiecałam sobie, że ci to powiem.
Mhm.
W kontekście tego, kim dla mnie osobiście był Andrzej Lepper. Mianowicie jednym z takich potężnych argumentów przeciwko niemu to było to, że był, nie wiem, antysemitą, seksistą i chamem. Pamiętamy to. A największym argumentem na rzecz tego, że był seksistą i mizogynem, to było to, że zaczął rechotać, jak powiedział, czy można zgwałcić prostytutkę. I to po prostu te wszystkie feministki masowo przypominały i to był jeden z takich argumentów na temat tego, że ten cham w tych gumiakach na tych naszych salonach i dobrze, że skończył na sznurku od wiązałki. Ja muszę ci powiedzieć coś takiego. Ja pracowałam w Sejmie od 91 roku, miałam 19 lat i rozmawiałam oczywiście jako bardzo młoda dziennikarka z politykami wszystkich opcji. Bardzo lewicowymi, trochę lewicowymi, bardzo postępowymi, bardzo europejskimi. I to, co dzisiaj byśmy nazwali molestowaniem seksualnym, a wtedy było po prostu pewną obleśnością, było na porządku dziennym. To znaczy, no, nikt mnie może po tyłku nie klepał, ale w sferze werbalnej pojawiały się bardzo dwuznaczne albo jednoznaczne propozycje i nieproszony dotyk był obecny. Rozmawiałam z Andrzejem Lepperem wiele razy, nawet w jakimś momencie zaczęliśmy pisać książkę razem. Nigdy nie odnosił się do mnie inaczej niż z szacunkiem. I nigdy nie zachował się w żaden sposób niestosowny. I co więcej, widziałam jego interakcje z innymi ludźmi, z innymi kobietami, z innymi mężczyznami i nigdy nie widziałam, że się zachował chamsko, obleśnie, ale w żaden taki sposób. Więc mam takie też poczucie, że jego osobiste relacje z ludźmi były zupełnie inne niż jego publiczny wizerunek, co zresztą miał również mój szef Jerzy Urban, tak, który był prywatnie niezwykle kulturalną, dobrze wychowaną osobą. I ja jestem absolutnie zapamiętała Andrzeja Leppera jako w istocie rzeczy bardzo kulturalną i dobrze wychowaną osobę, która mówiła to, co myśli publicznie, w związku z czym chcieli go powiesić.
To bardzo ważne, co powiedziałaś. Ja też takie wrażenie odniosłem przy mojej współpracy z Andrzejem Lepperem, że właśnie to był bardzo dobrze wychowany człowiek i odnosił się po prostu z szacunkiem do ludzi. Ale jedno muszę się nie zgodzić. Ja nie chcę, Agnieszko, dożyć nowego Leppera bez ciebie, bo kto będzie o tym tak pięknie pisał? To wszystko, jeśli chodzi o dzisiejsze Zrozumieć, by przeżyć. Proszę Państwa, śmierć Andrzeja Leppera pozostaje niewyjaśniona, ale my tutaj na Wbrew Cenzurze, jako też byli współpracownicy Andrzeja Leppera, będziemy o tym przypominać. Bardzo dziękuję Ci, Agnieszko, za wizytę w naszym studiu, jeśli mogę się tak wyrazić.
Dziękuję bardzo i bardzo mi było miło i serdecznie pozdrawiam Ciebie i Państwa.
A ja zapraszam Państwa do kolejnych nagrań na Wbrew Cenzurze. Zapraszam też do polubiania nas w innych mediach społecznościowych. Jesteśmy na Facebooku, na Telegramie, także na TikToku. To wszystko. Żegna się Tomasz Jankowski. Moim Państwa gościem była Agnieszka Wołk-Łaniewska. Do zobaczenia.
Do zobaczenia.